Witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj na początku chciałabym powiedzieć, że ogłaszam dzisiaj wyniki rozdania, pierwszego rozdania na moim kanale, w której nagrodą główną jest kalendarz Pure Beauty do wygrania, a dodatkową nagrodą, o której tutaj wspominałam też, że ponieważ komentarzy jest bardzo dużo i naprawdę napłynęły piękne te komentarze, po prostu włożyliście naprawdę mnóstwo pracy i serca w te komentarze, to jako drugą nagrodę <clears throat> będzie taki boks wyróżniający, wyróżnienie. Takim boksem kosmetycznym chciałam go pokazać, jak on wygląda tak do kamery. Tu jest dużo kosmetyków, jest pełen boks. I trafia on do osoby, która zdobywa wyróżnienie. W przypiętym komentarzu ogłaszam wyniki rozdania. Serdecznie gratuluję osobom, które wygrały i od razu chciałabym powiedzieć też parę słów do osób, którym się nie udało wygrać, że będą jeszcze takie rozdania na moim kanale. To nie jest jedno, jedyne rozdanie. Na pewno będą okazje, w których będę nagradzać widzów, którzy będą komentować, którzy będą subskrybować mój kanał, którzy ze mną po prostu zostaną. Bardzo, bardzo serdecznie chciałabym Wam wszystkim podziękować. Ja jestem naprawdę bardzo Wam wdzięczna za to, że dołączyliście do tej mojej społeczności, za to, że zostawiliście ten ślad po sobie, ten komentarz. Naprawdę jest mi ogromnie miło. Było mi naprawdę bardzo, bardzo miło czytać te wszystkie komentarze. One są naprawdę świetne i dużo dzięki temu też się dowiedziałam o Was, o Waszej pielęgnacji. Sporo rzeczy naprawdę napisaliście, jest bardzo dużo ciekawych właśnie tych informacji. Także ogromnie mi było miło czytać wszystkie komentarze. Natomiast no wiadomo, pierwsze rozdanie, ta druga nagroda to też tak dodatkowo ją, można powiedzieć, dołożyłam. Dwie osoby, które tylko no, mogę nagrodzić w ten sposób na razie, ale mam nadzieję, że to nic nie zmieni u Was i zostaniecie po prostu ze mną. Ja ze swojej strony na pewno obiecuję, że będą takie rozdania, będą różne ciekawe treści. Od nowego roku w ogóle zamierzam jeszcze dołożyć inne interesujące kosmetyczne treści na kanale, także myślę, że warto ze mną zostać. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję, gratuluję zwycięzcom. Naprawdę mówię, jest mi bardzo, bardzo miło, jestem wzruszona po prostu tak no, liczną odpowiedzią na tą moją prośbę i to, że ze mną jesteście. Na razie odkładam tutaj ten boks i chciałabym Wam dzisiaj, w dzisiejszym filmiku dodatkowo zaprezentować taki kalendarz, którego co prawda już nie ma, bo on został wyprzedany, ale może będzie to pomysł na przyszły rok, żeby śledzić stronkę Flaconi, bo kupiłam go na stronie Flaconi i to jest taki kalendarz, który zawiera różne marki selektywne, różne kosmetyki tutaj będą.
Zastanawiałam się w ogóle na stronce Flaconi nad zakupem kalendarza Lancôme, ale jednak uznałam, że ten chyba ma więcej tych marek. Też są bardzo interesujące i tak sobie pomyślałam, że może ten otworzę i zdecydowałam o zakupie tego, a nie Lancôme, który miałam pierwotnie w planie. Uważam, że to jest bardzo dobra strona, mają bardzo dobre ceny też kalendarzy na stronie Flaconi, także chyba mi się wydaje, że warto na przyszły rok się zainteresować, pomyśleć, jeżeli tym bardziej, że sezon kalendarzowy powoli dobiega do końca, także mamy już za chwilę grudzień. Fakt, w grudniu się rozpakowuje na ogół kalendarze adwentowe, natomiast z punktu widzenia marek, które te kalendarze dodają, to już powoli dobiegamy do końca sezonu i dlatego tutaj właśnie chciałabym Wam pokazać taki jeden właśnie z lepszych kalendarzy, tak mi się wydaje, które w tym roku wyszły. Ten rok był ciężki dla kalendarzy adwentowych, w ogóle ten kryzys gospodarczy też wpłynął na to i na ceny kalendarzy oczywiście. Wydaje mi się też, że w wielu kalendarzach też dominowało na przykład pielęgnacja włosów, nie każdy to lubi, dużo było tych produktów w kalendarzach do pielęgnacji włosów. Zresztą o tym będę mówić w takim podsumowaniu kalendarzowym, który zamierzam nagrać, więc tam będzie więcej informacji, nie chcę wyprzedzać troszeczkę tych faktów, które chciałabym tam opowiedzieć troszeczkę o kalendarzach. Także chciałam dzisiaj pokazać taki kalendarz, który uważam po prostu ja osobiście za jeden z lepszych. Kalendarz jest oczywiście bardzo duży, zawiera dużo marek takich selektywnych, niektóre są tutaj już nawet wypisane, że są tutaj w tych pudełkach. Armani, Valentino, Biotherm, Mugler, Lancôme właśnie. No zobaczymy, co kryją pozostałe pudełeczka. Zaczynamy. W jedynce mamy duży, pełnowymiarowy balsam do ciała w pojemności 100 ml i to jest balsam taki bezzapachowy, nawilżający z marki Biotherm. Ja kiedyś bardzo lubiłam kosmetyki Biothermu, też no teraz wiadomo, jest dużo innych kosmetyków, chcę się coraz więcej przetestować, ale jakby z Biothermem miałam już kiedyś do czynienia i to są takie bardzo fajne roślinne kosmetyki. Nie wgłębiam się w tej chwili w składy, czy zawierają jakieś nie do końca przez wszystkich uznane substancje, natomiast mi się przyjemnie tego używało, nie uczulił mnie nigdy produkt z Biothermu. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś inne zdanie na temat właśnie produktów z marki Biotherm. Także tutaj mamy całkiem spore opakowanie balsamu do ciała. Ustawiam go tutaj, żeby był lepiej widoczny. I w dwójce mamy coś od Armaniego. Tak, i tutaj mamy balsam do ciała C, to jest linia zapachowa perfum. I mamy 75 ml, czyli podejrzewam, że jest to trochę mniejsze opakowanie od standardowego, ale 75 ml balsamu do ciała naprawdę starczy, żeby przetestować. No i oczywiście będzie on w nucie zapachowej C.
Z tym, że wiadomo, zapach balsamu czy żelu pod prysznic zawsze będzie delikatniejszy niż samych perfum. Także myślę, że tutaj też można sobie go przetestować. Zobaczymy, co kryje nam trójeczka. I w trójeczce mamy balsam do twarzy, to jest? Tak, to jest balsam rewitalizujący do twarzy Blue Therapy z Biodermy. I to jest takie maleństwo, podejrzewam, że bardzo odżywczego, takiego kremu bogatego. Tu jest napisane, że jest też bardzo bogaty, do twarzy na dzień. Na dzień? Na dzień. Maleństwo, miniaturka. Jeśli chodzi jeszcze, wracając do kwestii rozdania, to oczywiście w sprawie wysyłki dla osób, które zwyciężyły w rozdaniu, to chciałabym, żeby kontaktowały się ze mną na podanego w linku maila i tam ustalimy kwestię wysyłki. Także ja to oczywiście wszystko będzie przypięte w komentarzu, także tutaj poprzez właśnie maila chciałabym prosić o kontakt. Mamy czwórkę i w czwórce mamy, o, mamy zapach z Valentino, to jest Born in Donna. Born in Roma, przepraszam, pomyłka, Donna, Valentino Donna, Born in Roma. Tak wygląda flakonik. Zapach jest w pierwszej chwili taki alkoholowy, ale przebijają się nuty kwiatowe i delikatnie owocowe, także wydaje mi się, że jest to ciekawy zapach, taki nietypowy. Tu jest zapach. Teraz piątka. Zobaczymy, co nam kryje piątka. A w piątce mamy pomadkę z marki Lancôme w takim kolorze nudziakowym. Tak wygląda ten kolor. Tak, charakterystyczny zapach, taki lekko różany dla Lancôme. To jest nie do podrobienia zapach, jeżeli chodzi o pomadki. I tak wygląda. Ona też jest miniaturka. Z tym, że pomadki na dosyć długo starczają, więc nawet małe pojemności spokojnie do przetestowania. I mamy Mikołajki, a w Mikołajkach mamy zapach Thierry'ego Muglera Alien. Bardzo znany jest Angel, taka gwiazdka, ale ten Alien też jest dobrze kojarzony. Zaraz zobaczę. Tak, ten jest intensywny, taki orientalny. <clears throat> No kwestia, czy ktoś lubi takie zapachy. Nie każdy, podejrzewam, lubi. Orientalne, mocne zapachy.
Dobrze. I przechodzimy sobie do siódemki. To będzie taki kalendarz na pewno trochę perfumowo, balsamowy, także tutaj no, pytanie, czego się w każdym kalendarzu szuka. Ale jeżeli ktoś szuka odrobiny makijażu, zapachów, balsamów, to jak najbardziej. Tutaj mamy co? Co to jest? To jest maskara w pojemności 2 ml z Yves Saint Laurent. Ja nie będę otwierać, bo ja już mam pootwierane maskary i one mi za chwilę wyschną, więc nie ma sensu każdej otwierać. Ale to jest po prostu miniatura maskary z Yves Saint Laurent. Kalendarz Yves Saint Laurent jest w ogóle bardzo drogi, także takiego kalendarza i tak bym nie otwierała, bo jest zbyt drogi i tam jest bardzo dużo miniatur. No ale dobrze, jak się jakiś produkt znalazł, można będzie przetestować. W ósemce mamy znów taką próbkę, miniaturkę, właśnie Blue Therapy Rich, krem rosé z algami, 5 ml też z Biotermu, czyli już drugi maleńki kremik, to są właściwie takie próbeczki, można powiedzieć, z Biotermu do przetestowania. Do przetestowania wystarczy, ale wiadomo, to są bardzo małe pojemności. Dziewiątka. W dziewiątce mamy krem Lancôme Renergie Multi Lift Ultra. I ten krem no też się pojawia czasami w kalendarzach, jest dorzucany. Kremy Lancôme składowo nie są najlepsze, to od razu mówię. Natomiast no, 15 ml to już jest krem, którym można sobie przetestować i wyrobić swoje zdanie. Na plus jest oczywiście ta piękna róża Lancôme, więc on tak ładnie wygląda na półeczce. Jak najbardziej można sobie spróbować, aczkolwiek mówię, to same kremy Lancôme to nie jest jakaś tam naprawdę wielka rewelacja, jeżeli chodzi o składy. Dziesiątka. A w dziesiątce mamy piękną, no super wygląda na przykład w torebce, taką wręcz biżuteryjną pomadkę z marki Yves Saint Laurent w takim delikatnym różowo-brązowym odcieniu. Te pomadki naprawdę są, mimo że są maleńkie, to one są, jest ich dużo wbrew pozorom. I naprawdę myślę, że na trochę starczy. Poza tym no to opakowanie jest po prostu śliczne. Także warto przetestować. Jedenastka. Ja jeżeli chodzi o Lancôme, znaczy o Laurenta bardziej, o Yves Saint Laurent, to lubię te produkty. Miałam kiedyś korektor taki w pędzelku, też był bardzo fajny. Mam jeszcze resztkę podkładu też z tej marki, też jest bardzo fajny. A tutaj mamy żel pod prysznic La Vie est Belle. To jest Lancôme, 50 ml. No żel pod prysznic chyba zawsze się przydaje, bo to zużywamy po prostu najszybciej. Jest taki luksusowy, można sobie przetestować. I w dwunastce, co my tutaj mamy? Teraz zobaczymy.
Coś niedużego znowu. Tak, ale to jest 5 ml z Biodermu, znowu kremu, z tym, że to jest z retinolem. Także tutaj w okresie takim jesienno-zimowym, kiedy testujemy retinol, to jakaś tam miniaturka dodatkowa do przetestowania retinolu myślę, że też się przyda, jeżeli chcemy zobaczyć, jak tutaj by taki krem działał. I przetestować markę Bioderm, no bo mamy już 3 tak naprawdę mini kremy, to jest 15 w sumie mililitrów, to troszeczkę możemy coś powiedzieć, przynajmniej czy nas nie uczula. Trzynastka. A w trzynastce jest maseczka. Maseczka z Biodermu również, Life Plankton, taka w płachcie. Także też dobrze, postawimy ją tutaj. I przechodzimy do czternastki. A w czternastce mamy żel pod prysznic Acqua di Gio Giorgio Armani. Także kolejny żel pod prysznic. Czyli tak jak mówiłam, balsamowo, żelowo, troszeczkę makijażowy jest ten box. Te kosmetyki pielęgnacyjne to są raczej takie miniaturki, próbki. Piętnastka. W piętnastce mamy Flower Bomb Viktor & Rolf, bardzo ładny zapach, jeżeli chodzi o perfumy. W takiej jakby diamencie, takim, no ładnie to wygląda. A tutaj mamy kremik do rąk. Kremik do rąk w okresie jesienno-zimowym zawsze się przydaje. Tu jest 50, tak, 50 ml, zgadza się. Także tutaj mamy, oj, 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 wszystko by zaraz upadło. Dobrze. I mamy szesnastkę. Szesnastka. Zobaczymy, co nam kryje szesnastka. Też coś małego, bo jest leciutkie. O, tutaj mamy koncentrat pod oczy z Genifique z Lancôme Light Pearl. 5 ml koncentratu pod oczy, zakładając, że kremy pod oczy koncentraty mają 15, to tak 1/3 opakowania. To już można sobie przetestować pod oczy. Stosujemy naprawdę niewiele produktu, żeby nie obciążać skóry pod oczami, więc tutaj jak najbardziej można przetestować. Szesnastka. Perfumowany krem do ciała Idol Lancôme, czyli znowu mamy do nuty zapachowej Idol, właśnie z marki Lancôme. Jak najbardziej 50 ml balsamu. I teraz kolejnym numerkiem jest 18. I tu mamy, o, coś innego. Tutaj mamy antyperspirant pełnowymiarowy z Biodermu z witaminą F, 75 ml w kuleczce, czyli też inny produkt przydatny, jak najbardziej. Dziewiętnastka.
W 19 mamy Prada, Paradox i tutaj mamy mleczko do ciała. To są oczywiście wszystko balsamy czy żele w jakichś nutach zapachowych, z tym, że one no, nie będą jakoś bardzo drażniące, nawet jeżeli ktoś nie przepada za perfumami, zwłaszcza jeżeli chodzi o żele pod prysznic, bo je spłukujemy. Natomiast zawsze, jeżeli taki balsam nam się nie podoba, to możemy kogoś obdarować takim balsamem. Myślę, że sam fakt, że to jest ekskluzywny balsam, to powinien kogoś, zwłaszcza komu się ten zapach podoba, ucieszyć. Mamy teraz 20. A w 20 mamy zapach Libre z Yves Saint Laurent. Mamy 7,5 ml, czyli nie 5, a troszeczkę więcej. I on jest, wygląda tak, też bardzo ładnie. Zapach, z tego co pamiętam, jest mocny, intensywny. Tak, to już jest mocniejszy zapach, taki bardziej orientalny, owocowy. No ale sam flakonik wygląda ślicznie. Ja mam jeszcze zbiory takich miniaturowych flakoników, które kiedyś eksponowałam w takiej szafeczce. I na pewno kiedyś taki film nagram na temat właśnie starych zapachów, różnych zapachów, także Wam pokażę też, jak to wygląda, bo trochę mam tych zbiorów. Tutaj mamy 21. I tutaj mamy również 7 ml koncentratu Génifique Lancôme, czyli troszeczkę większa miniatura. Tutaj już mamy dwie takie miniaturki. No i mamy 22. Powoli zbliżamy się do końcowych okienek. A tutaj mamy znowu jakiś zapach, tak, My Way, Giorgio Armani. Taki mały różowy flakonik z przepiękną granatową główką. To jest zapach owocowy. Też bardzo przyjemny, delikatny. Także nawet zapachy możemy sobie tutaj troszeczkę potestować. Czyli jak najbardziej. 23. Większe pudełeczko i cięższe. A w nim mamy do kompletu, tutaj był żel pod prysznic C, a tutaj mamy balsam do ciała też z tej linii zapachowej C z Giorgio Armaniego, czyli super. Mamy kolejny produkt. Pojemność 75 ml. No i mamy wigilijne ostatnie okienko. Tu nie mamy już 25, więc powinno być coś pełnowymiarowego przynajmniej. Tak. Pełnowymiarowy tusz do rzęs z Lancôme. Idol Lash Lifting Volumizing Mascara. Czyli mamy taką zwiększającą objętość rzęs maskarę. Ona ma taką wygiętą szczoteczkę, prawdopodobnie, żeby też łatwiej było dolne i górne rzęsy pomalować, a opakowanie tak wygląda.
Super. Pełnowymiarowy produkt w wigilijnym okienku, czarny, czyli tradycyjny, jak najbardziej na plus. I są to już wszystkie produkty z tego kalendarza adwentowego. Jeżeli ktoś szuka zapachów, chciałby potestować, czy to miniatury perfum, czy balsamy, czy żele, to jak najbardziej. Jest to dobry kalendarz. Dodatkowo jeszcze mamy troszeczkę kosmetyków makijażowych, też pełnowymiarowy tusz do rzęs, no i miniatur do potestowania innych. Mamy też niewiele pielęgnacji, ale takie miniaturki do przetestowania. Także wydaje mi się, że ten kalendarz też mógłby być dobrym wyborem na przyszły rok. W ogóle strona Flaconi do szukania kalendarzy. On i tak już jest niedostępny, więc pokazuję jako taki przykład ciekawego kalendarza na przyszły rok. Warto będzie zaglądać na tą stronę. Na pewno zrobię podsumowanie kalendarzy adwentowych jeszcze. Jeszcze w planie mam jeszcze kalendarze adwentowe, także jeszcze będą u mnie na kanale. I słuchajcie, przede wszystkim jeszcze raz chciałabym podziękować serdecznie za naprawdę tak liczny odzew, tak dużo subskrypcji, które się pojawiło, tak liczne komentarze. Jest mi naprawdę ogromnie miło, bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. Także jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Proszę pisać do mnie w sprawie wysyłki na podany adres mailowy. Pozostałym osobom również chciałam podziękować i przypomnieć, że będą rozdania jeszcze, także proszę zostańcie ze mną, zostawcie po sobie ślad, zostawcie kciuka do góry. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!